Dzień dobry.
Dzień dobry.
Karolina, bardzo mi miło.
Cześć, Paulina. Zapraszam cię.
Okej.
Powiedz mi, Karolina, czy kiedyś brałaś udział w oczyszczaniu energetycznym?
Nie, nie, co?
Nigdy.
Nie, ja w ogóle...
Okej.
Bo jakby będę co, że będę się lepiej czuła po tym?
Okay.
Jakby to jest zasada jakiejś magii, czarów, jakby...
Myślę, że tak. Już, już ci, nie, już ci powiem. My poza ciałem fizycznym jesteśmy też zbudowani z ciała energetycznego.
Mhm.
Tak jak cebula ma warstwy, my też takie warstwy energetyczne mamy.
Mhm.
I na wszystkim zapisują się różnego rodzaju informacje, jak na twardym dysku.
Aha.
To pomyśl sobie, że ten twardy dysk zbiera różne dane, również te negatywne. Tak jak chodzisz do kosmetyczki, do ginekologa, tak uważam, że energetycznie powinniśmy też przynajmniej raz w miesiącu zrobić ze sobą porządek.
Jezu. Niesamowite.
Natomiast ten sprzęt, który przed sobą widzisz, jest do badania aury. Na laptopie będziesz widziała odczyt graficzny tego, co będzie się działo z tobą przed sesją, przed oczyszczaniem energetycznym. I zrobimy sobie po sesji takie badanie kontrolne i zobaczysz, jakie zmiany będą widoczne w grafice twojej aury.
Aha. Czyli co, że jakby te urządzenie czyta co?
Sczytuję z, z twojego biopola e, przepływ energii elektrycznej i elektromagnetycznej.
Mhm.
I później położysz się na łóżku i będzie ci bardzo przyjemnie położyć się.
Czyli ty po prostu sczytasz ze mnie dane i później wymasujesz, tak? W odpowiednim...
Nawet nie będę cię masować, ale będziesz sobie leżała na łóżku do masażu. Zakończenia twoich palcy chcę, żeby były tutaj na zakończeniach urządzenia.
No.
Na urządzeniu.
No, dobra.
Okej.
Jezus Maria.
No spokojnie. Musimy teraz chwilę poczekać, aż miernik emocji sczyta z ciebie przepływ y, twojej energii. Trzymaj, proszę.
Mhm. Okej, no dobra, to ja się spróbuję tak, wiesz, zrelaksować, tak?
Mhm. Okej, świetnie. Już możesz ściągnąć po badaniu. <laughs> I teraz ja ci opiszę.
I co tam? Jestem stuknięta?
E, nie, wręcz przeciwnie. Widzę, że całkiem nieźle z tobą. Twoim głównym kolorem bazowym aury jest kolor niebieski. Te okręgi świadczą o twojej szerokości twojej aury, tak? W tej chwili to jest na poziomie około pięćdziesięciu centymetrów. To jest całkiem y, nieźle. Przy założeniu, że nie pracowałaś nigdy z nikim energetycznie i nie byłaś oczyszczana.
Aha.
Ja bym cię chciała zaprosić na łóżko do masażu, gdzie będziesz mogła doświadczyć oczyszczania energetycznego. Od tej strony proszę się połóż.
Mhm. Mhm.
Głową w tą stronę.
Kolejny wymiar, który się nakłada na ten nasz świat, to świat astralny. I z niego właśnie pochodzą byty, które podłączyły ci się tutaj do trzeciej czakry. I choć ich nie widzimy, to im więcej ich jest, tym więcej powodują problemów w naszym życiu. Czasem powoduje to różnego rodzaju problemy, choćby na przykład zdrowotne, tak?
A wiesz, kolano mi od jakiegoś czasu bardzo prawe drętwieje.
A które? Prawe. A jak twoje relacje z tatą?
Dobre.
Dobre.
No to wkurza mnie czasami, o, ostatnio nawet bardzo, ale...
Okej. Okay. To dlatego.
<laughs>
Generalnie pra- prawa noga i w ogóle prawa strona to jest energia e, męska.
No.
Lewa strona to jest energia żeńska i to jest strona mamy. E,
Ale z nią w ogóle nie gadam.
z mamą. E, no cóż, być może na,
I tu jest wszystko zajebiście.
być może na razie uleczenia potrzebuje e, strona taty.
Aha.
Możesz teraz już zamknąć oczy.
Mhm.
Okej.
Leżąc tak z zamkniętymi oczami dziwnie się czuję. Nie lubię, jak nie mam poczucia kontroli. Nie wiem, co się dzieje, ale to chyba odcinanie bytów. Już?
Tak. <clears throat> Już. Czy w ciele czułaś y, cokolwiek?
Mm, na początku samym nos mnie swędział, ale nie wiem, o co to chodziło.
Okej.
Mm, ale tak to nie.
Nie czułaś nic. Teraz ja ciebie zapraszam z powrotem. Przebadamy jeszcze raz twoją aurę.
O Boże, moje plecy.
Możesz jeszcze raz położyć sobie dłonie.
Tak jak wcześniej, tak?
Tak jak wcześniej dokładnie. Generalnie masz pełniejszą aurę. Jest ona w ogóle większa tutaj. To, że popracowałam ci w okolicach głowy z twoim mentalem, yy, sprawiło, że ta aura tutaj jest taka pełna, czysta, tak?
Mhm. Mhm. To co z tymi bytami teraz?
Ja te byty likwiduję totalnie i one nie przenoszą się teraz do sąsiada, do twojego partnera i tak dalej.
To gdzie one idą?
Likwidujemy je tutaj yy, i one już w tym wymiarze wokół nas nie są, yy, a wracają do swojego yy, świata astralnego, o którym już ci wcześniej wspomniałam.
Okej. Aha, rozumiem. No dobra.